Cześć, witajcie, z tej strony ja, Abakus Brick i witam Was w kolejnym odcinku z paczuszek. Jest to paczka od, no taka tak jakby konkursowa od Mister Bricklink, ten, który robi Daily Days of Fun, czyli wybiera jakieś tam zadania i daje minifigurki z Lego Przygody. No i dostałem dzisiaj praktycznie, no już, jakby wam to powiedzieć, we wtorek dostałem tą paczuchę. No, a nagrywam to w środę, a pewnie będzie to gdzieś w jakiś piątek lub sobotę. Dobra, zabierzmy się do otwierania. Z tyłu oczywiście są, no, adresy. A ja już sobie otwieram. No co jest? <laughs> Ja. No, dalej. No, otwarłem. I jest. Ciekawe, czy jest list. Czy coś jest jeszcze. Czekajcie, bo ja już wyjąłem rzeczy. No, nic chyba nie ma. A szkoda. Taka mała, skromna paczucha. Mam tu minifigurkę z Nexo, która mi się przyda do serialu. Oczywiście bardzo Ci za nią dziękuję. O, wizytóweczka jakaś. O, widzicie? Tu jest jego kanał. Witam na moim kanale. Znajdziesz przede wszystkim dobrą zabawę w głównej mierze. Będziesz bawić się klockami Lego. Zachęcam do brania udziału w konkursach i innych eventach, które dla Was przygotowałem. Oglądajcie filmy i lajkujcie i subskrybujcie. No i Mister Bricklink. Widzicie, tyle ma subów. A tutaj, o, <laughs> widzicie, nawet jest link do jego kanału. No nieźle. No nieźle. No, Mister Bricklink, ty to się dopiero, chłopie, postarałeś. Na razie ma 171 subskrypcji. Jest to Afol po głosie. Można poznać, że to Afol. No.
Podsumowując, w paczuszce dostałem moją upragnioną minifigurkę, no i niespodziewaną wizytówkę, która jest bardzo fajna. Jeszcze z tyłu ten śmieszny link. Nie, dobra, dobra. No, więc link będziecie mieli link w opisie do kanału Mister. Bricklink. Macie tam subować, bo dobry gość, dobre filmy robi. Początkowy Lego tuber, no ale fajny. Dobrze, więc no, dziękuję Wam za <laughs> oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach, no i cześć.